To Toyota Proace, solidne narzędzie i dlatego wszystko dowiezione będzie. Kombivany to praktyczne i uniwersalne auta. Jak już sama nazwa wskazuje, łączą zalety samochodów różnego typu. W zależności od potrzeb sprawdzają się jako auta służące do pracy albo uniwersalne samochody rodzinne. Taka też jest nowa Toyota Proace City. Auto wpisuje się w gamę marki Toyota Professional, skoncentrowanej na obsłudze i sprzedaży samochodów dostawczych. To kolejny pojazd w palecie użytkowych Toyot po dużym Proace występującym jako bus oraz furgon, a także po niezłomnym Hiluxie, który jest pick-upem. Jeśli patrząc na to auto wydaje się Wam, albo wręcz jesteście przekonani, że gdzieś już ten samochód widzieliście, to nie jesteście w błędzie. Ten pudełkowaty kompakt został stworzony przy współpracy z francuską grupą PSA. Nic więc dziwnego, że tak bardzo przypomina Citroena Berlingo, Peugeota Riftera czy Opla Combo. Proace City wizualnie odróżnia się nieco od swoich braci. Pakiet cech indywidualnych zawiera przede wszystkim przeprojektowany pas przedni. Nie jest on tak awangardowy jak w Citroenie. Inne są także wzory felg oraz drobne stylistyczne elementy nadwozia. Wnętrze to natomiast projekt w całości przejęty z Citroena Berlingo. Poszukiwacze tego typu samochodów są coraz bardziej wymagający. Dlatego w wyposażeniu tego samochodu można znaleźć więcej, niż można by się tego spodziewać. W sąsiedztwie klasycznych analogowych zegarów jest 8-calowy ekran dotykowy służący do obsługi rozbudowanych multimediów. Całość bez problemów łączy się z nośnikami audio i smartfonami z funkcją Mirrorlink, Apple CarPlay oraz Android Auto. Jest też łączność Bluetooth i porty USB. System multimediów może zostać rozszerzony o nawigację z mapami 3D, system rozpoznawania komend głosowych lub sieciowy serwis informacji o warunkach na drodze dzięki aplikacji TomTom Traffic. W ofercie znajduje się również wyświetlacz Head-Up Display, który wyświetla kluczowe dla kierowcy informacje. Dodatkowo na liście wyposażenia opcjonalnego znajduje się kamera cofania, która przy takich gabarytach może okazać się bardzo pomocna podczas manewrowania. Liczne systemy wsparcia zapewniają wysoki standard bezpieczeństwa i komfort podróży.
Tutaj mamy do czynienia z bogato wyposażoną wersją City Verso w specyfikacji Family. Jest panoramiczny szklany dach, schowek nad głową, bardzo pojemny centralny schowek, a także podwieszona pod sufitem skrzynka. W środku jest całkiem komfortowo. Na fotelach siedzi się wyżej, obsługa jest prosta i intuicyjna. Drażnić może rozbudowany tunel środkowy, w który uderza się kolanem. Wnętrze uda skonfigurować się na kilka sposobów. W drugim rzędzie można zamontować trzy indywidualne fotele, uwaga, każde z tych siedzisk może mieć mocowanie fotelików Isofix, lub składaną i przesuwaną kanapę dzieloną w proporcji 60 na 40. Bagażnik jest przepastny. Wersja standard legitymuje się pojemnością 775 litrów, a wersja long zmieści aż 1050 litrów. No właśnie, o co chodzi z tymi długościami? W zależności od potrzeb Proace City może mierzyć 4,4 metra długości lub 4,7 metra długości, nadwozie standard lub long. Niezależnie od odmiany, oba mogą dysponować dwoma lub trzema miejscami siedzącymi z przodu. Natomiast dłuższa wersja jest dostępna także jako furgon brygadowy. Takie rozmiary zapewniają wersji City ogromne możliwości przewozu towarów. Jakby tego było mało, Proace City może również ciągnąć przyczepę o ładowności od 1,1 tony do 1,5 tony, w zależności od wersji silnikowej. No właśnie, a skoro już jestem przy silniku. W gamie silnikowej Toyoty można wybrać pomiędzy jednostkami benzynowymi oraz wysokoprężnymi. Podstawowa jednostka o pojemności 1,2 litra, trzycylindrowa, występuje w dwóch wariantach mocy. Pierwsza generuje 110 koni mechanicznych i jest parowana z sześciobiegową skrzynią manualną. Druga jednostka w wariancie 130 koni mechanicznych jest łączona z ośmiobiegowym automatem. Jednostka wysokoprężna o pojemności 1,5 litra występuje w trzech wariantach mocy: 75, 100 i 130 koni mechanicznych. Pierwsze dwa silniki są łączone z pięciobiegową skrzynią ręczną, a najmocniejszy diesel o mocy 130 koni mechanicznych jest parowany z ośmiobiegowym automatem lub do wyboru z sześciobiegową skrzynią manualną. Gdzie wędruje napęd? Oczywiście na przednią oś. Dlaczego to jest takie oczywiste? Płyta podłogowa, która posłużyła do budowy tego samochodu, nie jest przystosowana do innego rodzaju napędu. O zrywnym charakterze tego samochodu nie ma mowy. Proace City został zdecydowanie zaprojektowany z myślą o komfortowym przemieszczaniu się po drogach. Mówi o tym już sam czas przyspieszenia do setki. Auto do pierwszej setki przyspiesza w niecałe 11 sekund. Zawieszenie jest miękkie, auto jest dobrze wyciszone i nastawione na komfortowe pokonywanie długich dystansów.
Za osobową Toyotę Proace City Verso trzeba w Polsce zapłacić minimum 62 tysiące złotych brutto. Wówczas takie auto będzie napędzane silnikiem o pojemności 1,2 litra i mocy 110 koni mechanicznych. Ile kosztuje taki egzemplarz, przy którym się znajduję? Za bogato wyposażoną wersję Family ze 130-konnym silnikiem benzynowym połączonym z ośmiobiegowym automatem trzeba zapłacić około 100 tysięcy złotych. W dobie SUV-ów i crossoverów takie auta jak kombivany wciąż mają sens. O ile klient prywatny rzadko spojrzy w kierunku pudełkowatego wozidła, tak już dla klienta instytucjonalnego jest to zdecydowanie obiekt zainteresowania. Toyota szacuje, że 60% sprzedaży w Polsce będą stanowić wersje osobowe. Auto celuje głównie w przedsiębiorców i zapotrzebowania dużych firm.